Witamy Państwa, Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Witam Cię, Darku, i zapraszam Państwa na wspaniały mecz.
Dostrzegł ten faul po wślizgu arbiter, będzie rzut wolny. Przejęcie w obronie i koniec ataku. Czy to wykorzysta? Ładne dośrodkowanie. Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Szansa na kontratak, zobaczymy, co z tego wyniknie. No, musi być bramka! Gwizdek arbitra dyktuje jedenastkę.
Wytrzymał do końca!
Znakomicie strzelił. Mogę w powtórce powiedzieć, podręcznikowo wykonany rzut karny.
Bardzo dobre uderzenie. Do rzutów karnych trzeba mieć stalowe nerwy i dużo pewności siebie.
Pierwsza bramka zdobyta została w 10. minucie. To się nazywa krycie na radar. No i piłka wyszła poza pole gry. No i wywalczyli aut. Mają teraz szansę na rozegranie akcji blisko pola karnego. No już blisko pole karne. No tym razem udało się przejąć dośrodkowanie. Faul, gwizdek sędziego. Jakie będą konsekwencje? Nie ma wątpliwości, sędzia pokazuje żółtą kartkę. Ofiarnie teraz interweniował, zablokował ten strzał. Ma możliwość odegrania.
Gra będzie wznawiana od bramki. Szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Niecelne podanie i będzie out. No, może być groźnie. Będzie szansa na bramkę. No, dobra interwencja obrońcy. Mają szansę na kontratak. No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję. No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. Przyjął i odgrywa z powrotem. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Dobre przejęcie podania w środku pola. Już blisko pola karnego. Próbował ślizgiem. Piłka w bramce i mamy wyrównanie. Pięknie, z daleka, fantastycznie. Bramka naprawdę rzadkiej urody.
Atomowe uderzenie. Zawodnik tego kalibru nie może zostać na chwilę pozostawiony bez opieki przed polem karnym.
No tak, tym się można delektować. Wspaniały strzał z dystansu. Dośrodkował, ależ niesamowity atak obrońcy. Nikt nie podążał za tą akcją. Dobra pozycja do oddania strzału.
Gra zostanie wznowiona rzutem z autu pod polem karnym rywala. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Będzie rzut rożny. Głową w kierunku bramki. No wyszedł mocno do góry, ale nie ma gola.
Wyciągnął się rzeczywiście jak struna, nie sięgnął tej piłki. Widać, że ćwiczyli ten fragment na treningach. Obrona była zagubiona, jednak i tym razem nie zdobyli gola.
Rzucił w pole karne. Piłka głową wybita przez obrońcę. No, przydałoby się dośrodkowanie. Dobra centra, oby tego nie zmarnował. Aj, jaka szkoda, nie udało mu się dosięgnąć tej piłki.
Starał się jak mógł.
Brawo, skuteczna interwencja bramkarza. Spójrzmy dośrodkowanie. Zdobywają bramkę.
To był świetny moment do zdobycia gola. Bramka do szatni.
Ta sytuacja powinna dodać im pewności przed drugą połową.
Ależ urody było to wykończenie. Ogromna radość kibiców.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. 2-1 po pierwszych 45 minutach.
Ta bramka strzelona tuż przed przerwą.
Ruszyli drugie 45 minut. Spalony zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Pięknie piętą, dokładnie do kolegi. Ma do kogo podać. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Czyste, udane wejście i świetnie przejął piłkę na połowie rywala. Uderza!
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele. Jest szansa! Ach, szkoda, strata. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Za moment rozpocznie grę bramkarz po tym, jak piłka opuściła boisko. Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę. Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek. Czy to wykorzysta? Ładnie O la la, jaka bramka! Mamy powtórkę. Kto jak kto, on naprawdę potrafi fenomenalnie główkować.
To prawda i pokazuje to zresztą nie po raz pierwszy. Takie wykończenie jest domeną najlepszych zawodników na świecie. Chyba każdy by się cieszył z takiego gola.
Wymiana trójki graczy. Zobaczymy, co wniesie w grze zespołu. Mamy aut bramkowy i będzie wznowienie od bramkarza. No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą. Zdecydował się dośrodkować. Dobre dośrodkowanie i co dalej? Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają. Może być groźnie. O, byłoby niebezpiecznie, gdyby obrońca nie był na posterunku.
Dośrodkowuje. Czy to wykorzysta? Jest okazja? Ależ pięknie! Ależ piękne rozegranie i śliczny strzał. Brawo.
Nie do końca udana interwencja. Obronił uderzenie, ale znakomicie ustawiony zawodnik rywala zdołał dopaść do piłki i posłać ją do siatki.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Ależ ślicznie uderzył. Jakimś cudem broni.
Nie wiem jak ty, ale jestem w szoku.
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. No, dobrze teraz zagrał głową i nadal są w posiadaniu piłki. Pospieszył się z tym wyjściem. Spalony. Czy to... Dobra, uderza! Ależ broni! Czy utrzyma się przy piłce? Czy to wykorzysta? Błysnął refleksem, ale nie umiejętnościami. Troszkę panicznie zagrał. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Dobre, dalekie wybicie. No naprawdę mało brakowało. Spotkanie od początku było jednostronne, no i nie ma wątpliwości, kto wygra w tym meczu. Dobrze w pole karne. Broni, ale piłka w grze.
No, będzie gol? Piękny gol!
Nie po raz pierwszy w tym meczu potwierdzają swoją dobrą postawę.
Teraz nikt już nie powie, że ma wątpliwości, komu należy się zwycięstwo.
I jeszcze mamy mocny akcent na zakończenie. Nie dali dziś żadnych szans rywalom. Dobitnie to podkreślają na końcu.
No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Mają wielką satysfakcję, zajmują pierwsze miejsce w lidze.
Ladies and gentlemen, I'm sure you'll agree it's been a cracking game of football.
Dołączam się do tych gratulacji dla zespołu, dla menedżerów.
Now let's all enjoy it safely on the way home. Thank you very much for coming.
Dobra robota, panowie.
Bye-bye.
Szkoda, że to już koniec. Czas pożegnania. Żegnają się Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.